Na jakiś milion.
Ja kiedy organizowałem? A, przed komisariatem.
Wtedy.
Żeby, żeby jeden z policjantów, żeby jeden z policjantów na, na, weszł na YouTube, napisał kamień z, z, z love i puścił to w armię i wtedy fajn, fajna to muza, polecam bardzo.
Ksiądz Kuba właśnie przyjechał.
Polecam.
Czekaj, ja, ja mam ten, ja mam YouTube'a.
Ale czy, czy się zgadzasz śpiewać dzisiaj na rynku przy wszystkich?
To dobra, to ty Peter. Ja nie umiem tego zaśpiewać. Peter, puszczaj.
Ka
Ale co?
No kamień z, z love.
Kacperku, Kacperku, ja jestem twoim wielkim fanem.
Nie mam nie mam komórki, nie mam jak puścić.
Jak zaśpiewasz, to ci dam... Jak zaśpiewasz, Kacperku, to ci dam czterdzieści pięć tysięcy. Jestem twoim wielkim fanem. Jak zrobisz tutaj koncert.
Ale co, co mam zaśpiewać?
Dotację czterdzieści, czterdzieści pięć tysięcy dostaniesz.
A co mam zaśpiewać?
Ustalimy to z pompę jak tutaj. Pompę jo papa, jo papa.
Nie umiem tego.
Co Kacperek ma zaśpiewać?
Okej. Dałem ci kamień z wielkim love, teraz mam milionów sto.
Czekaj, poszukam może jakiegoś potworu.
A tobie dam, co chciałaś mieć, te kwiaty za złoty pięć. Dałem ci kamień z wielkim love, teraz mam milionów sto. A tobie dam te... Ło, a tobie dam te... Mieć te kwiaty za złoty pięć. Yy, co tam dalej było? Kurde. Ale ta historia ma pewne dejen. Kupiłbym korale. Jedno no pokochałabyś i pogłaskałabyś.
O, sytuacja ja
Lecz, lecz, lecz na szyi dalej będzie nic. Dałem ci kamień z wielkim love, teraz mam mili... Te, dałem ci kamień z wielkim love, teraz mam milionów sto. A tobie dam, co chciałaś mieć, te kwiaty złote pięć.
Piękny to był Kacperku. A teraz mam wyzwanie na razie.
Dobrze, przyjąłem.
No jak ładnie, elegancko.
Co?
Dam ci kamień z wielkim, kwiaty szybko cną.
Jutro gonić lotek, więc lata po nas, więc ją mam, krzyczę to ja, kiedy miga świat w twoich oczach. Naucz mnie, naucz mnie od nowa. Co?
Nic, wypadł. <laughs> Na miasto. Gdy aż zabłądziłem. Nie no dobrze, do garaży. No tu są garaże, a ja się... O. Dobra, kochani, to był smaczek trochę z Army. Jak chcecie więcej, to... U. To jeszcze to do wyciągnę. Zapraszam na streama, kiedy będziecie mieli ochotę. A ja będę zaraz kończył. Dzięki wszystkim, którzy... Hej.